Sprzątanie. Wreszcie skończyłem.
Wow. Upsi. A!
Co to za bałagan? Ale roboty. Ostatni. Uff, wreszcie.
Rozłóżmy zwierzątka. Ha, ha. Dobrze.
Co to za dźwięk? Co tu robią te wszystkie zwierzęta? Kto mógł to zrobić? Powinny być na zewnątrz. Wreszcie, ostatnie. Tu jest ich miejsce.
Ha, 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 ha. Balony na wodę. O, patrzcie. O, o, o. Super. O, ale niebieskie. Wow. Wow, hej. O, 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 o. O nie. O!
O, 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 o. O nie, znowu bałagan! Kto to zrobił? Znowu muszę posprzątać.
Ale jestem zmęczony.
Ha, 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 ha. Oho.
Znowu nabrudziłeś!
Nie, nie, nie.
Pokaż ręce.
Dobra, patrz, nic nie ma.
Obróć je. Obróć ręce.
O nie, nie, nie. A.
Aha, posprzątasz to.
O nie, muszę to posprzątać.
Wyczyść to, żadnego bałaganu.
Dobra, dobra, wyczyszczę. Już czyszczę.
Tak, dobra robota.
No nie. Nie róbcie bałaganu. Bałagan nie jest dobry. Utrzymujcie dom w czystości. Tak, drzwi są czyste. Teraz moje ręce. I moje ręce też są czyste. Jason jest ze mnie dumny.